W porządku.
Co Azja na to, panie profesorze? Bo Chińczycy dość dużo inwestowali.
Nie ma jednej Azji. Nie ma jednej Azji.
No właśnie, Chińczycy na przykład dość dużo inwestowali na Ukrainie.
To prawda.
Między innymi w przemysł ciężki, zbrojeniowy i tak dalej. I inwazja rosyjska uderza w ich interesy. Jak oni na to reagują?
A to początkowo patrzyli zgodnie ze swoją zasadą siedzieć na górze i patrzeć na walczące tygrysy.
Jak oni na tę inwazję patrzą?
Z chwilą, kiedy wydawało się, że Putin zwycięża, kiedy już była ta zaawansowana, nazwijmy to inwazja na wschodnią Ukrainę, a więc już po aneksji Krymu, Chińczycy wydali kilkakrotnie głos i to ustami najwyższego, czyli Supreme Leader Xi Jinpinga, że należy szukać pokojowego rozwiązania. To znaczy zaniepokoili się.
Ale właśnie dlatego, że tam są te ich interesy na Krymie nie było ich interesu.
Dokładnie. Z dwóch względów. To jest myślenie geostrategiczne, że po pierwsze, jeżeli by Rosja Ukrainę stłamsiła, no to to jest dokładnie tak jak polskie interesy. Zamiast dwóch partnerów mamy jednego silniejszego, który na dodatek ciągle to jest najdłuższa granica lądowa na świecie. Czyli wzmocniona Rosja nie leży w interesie Chin. Tego żaden chiński przywódca w tej chwili nie powie, ale tak dokładnie jest.
No tak, czy w związku z tym
Trzeba myśleć o tym, że pewne rzeczy w stosunkach rosyjsko-chińskich nie zostały nigdy rozstrzygnięte, chociaż zostały zniwelowane, bo teraz są bieżące, aktualne interesy ważniejsze, ale kiedyś jak Putina, dokładnie, kiedyś jak Putina nie będzie, Rosjanie staną.
już nie strzelają nad Usuri?
Ja uważam, że Rosjanie już stają przed zagadnieniem, czy mamy być zapleczem surowcowym dla Chin, bo w tej chwili zaczyna tak to wyglądać.
Znaczy woleliby chyba być trochę dla Chin, trochę dla Europy i tak sobie grać po środku. Ale pytanie moje jest takie, czy oni się zaangażują w obronę suwerenności ukraińskiej, czy nie?
Nie zaangażują się bezpośrednio, będą sygnały wysyłali takie, że to należy pokojowo rozwiązywać.